Witaj, jestem Kamil, a Ty oglądasz temat tygodnia z rynku Forex. Najważniejszą informacją ubiegłego tygodnia jest wzrost notowań ceny ropy do pięćdziesięciu dolarów za baryłkę oraz spadek złota osiągający minima ostatnich trzech miesięcy. Oto najważniejsze wydarzenia. Cena ropy Brent po raz pierwszy od października dwa tysiące piętnastego roku przekroczyła próg pięćdziesięciu dolarów za baryłkę, osiągając wartość pięćdziesięciu dolarów dziewiętnastu centów. Od połowy lutego, gdy kurs ropy spadł do dwudziestu sześciu dolarów czterech centów za baryłkę, czyli minimum ostatnich trzynastu lat, cena tego surowca wzrosła o ponad dziewięćdziesiąt procent. Cena złota rosła przez cały ubiegły tydzień, osiągając pod koniec piątkowej sesji wartość czterdziestu dziewięciu dolarów pięćdziesięciu sześciu centów za baryłkę. Tymczasem po dobrze zapoczątkowanym roku złoto spadło w poniedziałkowym, e, notowaniach o, do poziomu tysiąca dwustu dolarów. Co doprowadziło do tej sytuacji? Wzrost ceny ropy nastąpił tuż po pojawieniu się raportu w Kanadzie o pożarach, który skutkiem było uszczuplenie zasobów ropy. Amerykański Departament do Spraw Energii ujawnił, iż zasoby ropy Brent tego kraju skurczyły się o zero przecinek osiem dziesiątych procent. Wpływ na podaż ropy miały również ataki grup bojowników w Nigerii. Mimo iż znaczący eksporterzy, tacy jak Arabia Saudyjska oraz Iran, zwiększyli wydobycie ropy, wygląda na to, że wydarzenia, które zmniejszyły poziom wydobycia innych producentów oraz zmniejszyły zdo-, wydobycie Stanów Zjednoczonych, miały istotny wpływ na notowania czarnego złota. Jeśli chodzi o złoto, wyraźnie widać, iż jego kurs zareagował na wzrosty ceny dolara, którego z kolei był następstwem jastrzębiego przemówienia prezes Fedu, jakie usłyszeliśmy w ubiegłym piątek. Komentarze prezes Fedu, Janet Yellen, dały asumpt oczekiwaniem kolejnym podwyżkom stóp procentowych. Co dalej? W przypadku ropy poziom pięćdziesięciu dolarów za baryłkę postrzegany jest za znaczący. Inwestorzy i analitycy na całym świecie z pewnością będą uważnie się przyglądać. W bieżącym tygodniu poznamy również istotne dane na temat płac w amerykańskim sektorze pozarolniczym. Jeżeli pojawią się sygnały świadczące o wzmocnieniu gospodarki, możemy być świadkiem oczekiwanej podwyżki stóp procentowych, a także będzie miało miejsce wpływ to na cenę złota. Innym kluczowym sygnałem, jakiemu należy się przyjrzeć, jest czwartkowa informacja Europejskiego Banku Centralnego o stopach procentowych. Wygląda na to, że przed nami ekscytujący tydzień. Jestem Kamil, a Ty oglądałeś temat tygodnia z rynku Forex.